Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy bardzo ciekawą akcję. Zobaczcie, sprinterek przygotowany już do załadunku, ale te trapy wjazdowe dosyć wąsko ustawione. Wiecie dlaczego? Bo dzisiaj mamy bardzo specjalny ładunek, który wieziemy w jeszcze bardziej specjalne i ciekawe miejsce. 88 rok, samochód należał do naszego przyjaciela Zawiasa i został sprzedany, a my zajmujemy się kompleksowym, bezpiecznym dostarczeniem. Zobaczcie. Przebieg 2428 km. Samochód już ma pełną dokumentację, wszystko dopięte. Bardzo ładny stan i oryginalny stan. Żadnych renowacji. W takim oryginalnym stanie od 88 roku jest. Bardzo fajnie zachowany. Tak jak widać. Tu jeszcze jest folia na tym fotelu. Wieziemy go do miejsca, gdzie się urodził, czyli do Bielska Białej. Zobaczcie, Bielskie Centrum Kultury imieniem Marii Koterbskiej. No właśnie, była cała delegacja na oględzinach z Bielska, która składała się właśnie z przedstawicieli tego Centrum Kultury. Tam jest teraz taki pomysł, żeby właśnie idealny, bardzo ładny, prawie nowy egzemplarz Fiata 126p stanął właśnie w tym Miejskim Centrum Kultury. I ciekawostka jest taka, że panowie to państwo, którzy byli sprawdzać ten egzemplarz po numerze WIN, faktycznie w tej fabryce w Bielsku został wyprodukowany. Więc jedziemy, czekają tam na nas. No i co, zapowiada się ciekawy dzień. Ale on pięknie pracuje. Zajrzymy sobie jeszcze do silniczka. Proszę bardzo. Tak jak widać, żadnych renowacji. Oczywiście ząb czasu już widać wszędzie, ale właśnie chodziło o to, żeby był oryginalny stan bez żadnych kombinacji i poprawek. Więc bardzo fajnie zachowany egzemplarz. Na upartego to by ze dwa tu weszły. Fajna akcja, podjarany jestem, że możemy realizować takie nietypowe zlecenie. Przy okazji jeszcze zaczepimy przyczepę ze Skyline'em, którego podrzucimy do DM Imports, do chłopaków, którzy ogarniali go tutaj dla Łukasza, żeby jeszcze parę popraweczek zrobić, żeby auto było w pełni przygotowane na kolejny trip po europejskich torach, bo tym razem jest plan na Nordschleife we wrześniu. Beczuszka się pojawiła w międzyczasie, objeżdżana przez weekend.
Ona daje tyle radochy po prostu, że to jest szok, jaki to jest genialny samochód. Na razie bez żadnych uwag, jeździ jak złoto, jak nówka, czeka na kompleksowy detailing oraz ice detailing podwozia. No to słuchajcie, jesteśmy już pod Bielskim Centrum Kultury. Próbujemy tutaj wjechać. Rozczepiliśmy się z przyczepy. Bardzo pozytywna ekipa <laughs> tutaj, przedstawicieli tego Centrum Kultury i zaraz go rozładowujemy. Oni sobie też swoje materiały tutaj nagrywają z tego wiekopomnego wydarzenia, dostarczenia idealnego maluszka.
Ale by jakby mi spadł.
<laughs> Fajnie, jakbyś niczego nie odwalił, no. Ja idę podejrzeć, gdzie on tutaj będzie zaparkowany. No nieźle, nieźle. No słuchajcie, w różne ciekawe miejsca przywoziliśmy samochody w naszej karierze, ale do Miejskiego Ośrodka Kultury chyba jeszcze nie. Pięknie idzie. Wiesz co, zostawmy go, bo go tu postawimy na środku, bo oni chcą jeszcze jakieś przebitki sobie nagrać. No i zabierzemy lawetę. Samochód rozładowany, dokumenty mam i namówiłem tutaj pana Michała, przedstawiciela Bielskiego Centrum Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, Michał Jastrzębski, bardzo mi przyjemnie.
Bardzo miło. Przekazujemy pojazd, przekazuję komplet dokumentów. Za chwileczkę, tu wszystko jest.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Tablice są w środku. No i ja bym chciał się dowiedzieć i kilka słów, skąd ten zakup, skąd ten pomysł.
No, pomysł jest oczywisty. Bielsko szanuje pamiątki, szczególnie pamiątki motoryzacyjne. Ten egzemplarz pochodzi z 1988 roku, został wyprodukowany w Bielsku Białej. Jest to rodzynek kolekcjonerski, ponieważ ma bardzo niski przebieg.
No właśnie, tak.
Ma, z tego co się dowiedziałem i sprawdziłem, ma ponad 2000 km przebiegu.
Tak, no jest w oryginalnym stanie, tak.
2400 z groszami. Jest w stanie oryginalnym, na jednym fotelu jest jeszcze folia. No cóż, no takich samochodów się już nie spotyka.
No bo właśnie pomysł...
Z uwagi na to, że był to przecież model, który był wykorzystywany, że tak powiem, zaraz po zakupie, z uwagi na to, że samochody były trudno dostępne w tych czasach.
No tak, tak, już coraz trudniej o taką sztukę.
Praktycznie nie kupowało się ich, że tak powiem, na zapas ani do kolekcji.
Tak, no niewątpliwym plusem jest fakt, że on nie miał nigdy żadnych renowacji, poprawek, no bo mnóstwo na rynku jest samochodów już po renowacji, a on się faktycznie w takim oryginalnym stanie zachował do dziś.
Zgadza się, zgadza się. No jest przepiękne, przepiękne.
To bardzo mnie cieszy. I co, z uwagi na to, że tutaj też była fabryka i też sprawdziliście, że ten egzemplarz był w fabryce w Bielsku wyprodukowany, tak, to...
Tak. No będzie ozdabiał, że tak powiem, i cieszył oko bielszczan, którzy korzystają z oferty kulturalnej, którą tutaj dla bielszczan mamy i oferujemy.
Mhm. Super historia. Niesamowita historia. No to my też bardzo się cieszymy i też jesteśmy dumni, że mogliśmy malutką cegiełkę wrzucić do tego, żeby dostarczyć wam ten samochód i no i też jesteśmy dumni, że będzie tutaj reprezentował.
Bardzo się cieszę, jestem pod wielkim wrażeniem. Serdecznie, serdecznie dziękuję w imieniu naszym i bielszczan, którzy, że tak powiem, będą się tym eksponatem cieszyć.
Bardzo dziękujemy. Czyli co, jeśli ktoś tu odwiedzi Bielskie Centrum Kultury, to będzie mógł sobie popatrzeć, tak, na ten samochód.
Oczywiście, oczywiście.
Będziecie korzystać z niego, no bo jest zarejestrowany. Jakieś przejażdżki planowane, czy raczej
Bardzo rzadko z uwagi na to, że samochód jest naprawdę w pięknym stanie od święta.
od święta? No to tak jak dotychczas. On też jeździł bardzo sporadycznie, ale jakieś tam kilometry dobijał, a to zawsze też jest zdrowo dla samochodu, żeby jednak troszeczkę go tak przepalić.
Tak. No w celach utrzymania, że tak powiem, sprawności technicznej będzie przepalany. To na pewno.
Super. Bardzo dziękuję w takim razie.
Pięknie dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Kłaniam się, dziękuję.
No, trafił w dobre ręce samochodzik, także my się też cieszymy i zmykamy dalej.
Bardzo dziękuję.
No, przepalił. Panowie tutaj przebitki nagrali. Historyczna chwila. Maluszek wjeżdża do Bielskiego Centrum Kultury.